Cześć! Ludzie już dawno nauczyli się, że sytuacje wywołujące skrajne emocje klikają się najlepiej i bardzo często to wykorzystują. Zaraz zobaczycie pewien filmik, który być może wcześniej widzieliście. Ja pierwszy raz znalazłam go w rosyjskojęzycznej części internetu, skąd swoją drogą trafia do nas duża część memów, m.in. przez Kwejka. Znalazłam go z podpisem Spas rебенка ryskuje żyznią, czyli uratował dziecko, ryzykując życiem. Swoją drogą, nawet teraz, jeżeli wpiszecie w internecie Spas rебенка, to wyskoczy Wam to wideo w różnych źródłach. Nie ma się co dziwić, że zyskało ono taką popularność, bowiem łączy w sobie niebezpieczną sytuację na drodze, coś, czego ludzie nienawidzą, z heroizmem zwykłego człowieka, coś, co ludzie uwielbiają. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że to wideo jest fejkiem. Samochód został dodany komputerowo i taka sytuacja nigdy nie miała miejsca. Autorzy, wstawiając ten filmik do internetu, dodali taką adnotację oraz informację, że ma ono za zadanie zwrócić uwagę na zasady ruchu drogowego i uświadomienie dzieci o możliwym niebezpieczeństwie na drodze. Jak widać, na marne. I co ciekawe, nawet pod ich filmikiem, w opisie którego jak byk jest napisane fake, możemy znaleźć takie komentarze wychwalające mężczyznę, który uratował chłopca, jak i wyzywające kierowcę. Bądźmy uważniejsi, zarówno na drodze, jak i w internecie. Czytajmy opisy i nie wierzmy we wszystko, co widzimy.